Tiki najbardziej nasilają się u dzieci, najbardziej są nasilone u dzieci i młodzieży i mają tendencję też do ustępowania wraz z wiekiem. I tak jak powiedziałam, najczęściej kiedy dziecko idzie do szkoły, 5-7 lat, pojawiają się proste tiki ruchowe. Potem około 2 lata później dołączają tiki wokalne, ale to nie jest też regułą, że tak jest u każdego na przykład chorego. Najczęściej tak jest jak teraz na tym slajdzie. Około 10-12 roku życia następuje maksymalne nasilenie tików, więc trudno tej osobie chorej troszkę zapanować, bo one zmieniają się. Myślę sobie o rodzaj tiku, ale też o nasilenie, intensywność. Stają się mniej lub bardziej męczące. To jest trudny czas dla takiego dzieciaka w szkole. I około 20 roku życia, czasem nawet później, kiedy już zostanie ukończony okres wzrostu, rozwoju, dojrzewania, to u około 30% całkowicie zanikają, a około 70% pozostają już jakieś pojedyncze tiki, które są już z osobą chorą do końca życia. Dlatego też powiedziałam, że te rokowania są dobre, bo 70%, że to nasilenie spada, ilość tych tików też spada i jest rokowanie moim zdaniem bardzo dobre.